Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. W ostatnim odcineczku zrobiliśmy sobie klitkę, naszą pierwszą, domek, pozbieraliśmy trochę węgla i mięska. Który właśnie mam, przed chwilą wyjąłem z piecyka, żeby się nam nie spaliło. Kolejne mamy dwa, jesteśmy najedzeni. Również oświetliłem nasz domek, żebyśmy nie mieli tu jakichś nieproszonych gości albo no, żebyśmy po prostu coś widzieli. Tutaj wrzucimy sobie może żelazo, żeby się nam przypalało. I dzisiaj w planach mamy dokończyć daszek. Może zrobić, żeby ten domek jakoś wyglądał. A i z tego co pamiętam, chciałem jeszcze zrobić okienka. Tylko musimy iść po piasek, którego mamy tu dość dużo. Może nie będzie nam to zawadzać, jak tu sobie trochę piasku wykopiemy. Z tego co pamiętam, dużo go nie potrzebujemy, bo to parę okienek. Tak, żeby ładnie to estetycznie wyglądało. Tu i tak może puścimy taki pomościk, małe molo w głąb tego, żebyśmy mogli skoczyć sobie do wody albo coś takiego. Dobra. Tu mamy wszystko. Myślę, że tego drzewka możemy się pozbyć. Mam nadzieję, że gierka nie będzie za głośna. Wszystko będzie dobrze, nie tak jak w ostatnim odcinku, bo problemy z audio były straszne. I mam nadzieję, że w tym będą mniejsze. Ale to tylko i wyłącznie wina sprzętu. Jak będzie źle, to po prostu zastanowimy się nad zakupem nowego mikrofonu, żeby to jakkolwiek brzmiało. No i coś było chyba z renderem, bo nie chce mi dobrej jakości wczytać na YouTubie. Dobrze, koniec przynudzenia, zniszczyła nam się siekierka. Co nam się przypaliło? Żelazo, żelazo, jest. Cyk, cyk. Siekierka i co nam się jeszcze przyda? Myślę, że kilo będzie ważniejszy od miecza. Tak mi się wydaje. Idziemy popatrzeć. Zauważyłem, że mamy tu taką przyjemną jaskinię. Znaczy jaskinię. Cave'ik? W sumie to to samo, ale po prostu pęknięcie w ziemi. To już bardziej. I może natkniemy się tu na jakieś miłe surowce, bo czy my tu coś zobaczymy. Widzę konika, widzę węgiel. Może zrobimy akcję uratuj zwierzę. Spróbujmy.
Zawsze. Nie będziemy mieli konika na sumieniu. A schodki się nam i tak przydadzą. Czy ty, koniku, dasz radę wyjść? Zobaczmy. Chodź, konik. Czy ty chcesz tam zostać po prostu? Jak ci tam dobrze, to możesz zostać. Ja tylko na wszelki wypadek zostawię te schodki, żeby mógł sobie wyjść w razie czego. Tu mamy patyczki, sadzonki. I szybko musimy się udać na dach, żeby zakleić dziurę. Bardziej zabudować w tym przypadku. Kto by chciał mieć deszcz w domu? Znaczy nikt by nie chciał mieć deszczyku. Tak trochę nierówno, brzydko, a to się... Myślę, że tu na górze zrobimy taki fajny, stopniowany daszek. Będzie ładnie. A przy okazji się nam ściemnia, to tak w sumie czas. A tam możemy zachód słońca zobaczyć. My jeszcze jedno drzewko może zdążymy uciąć. Trochę się położymy spać i rano wyruszymy zobaczyć, co się kryje w tym pęknięciu. Nawet drzwi nie zamknę. Ale raczej nikt nie przyjdzie nam potowarzyszyć. A co, lecimy dalej. Dlaczego ja nie potrzebuję? No w sumie dirt by się przydał do podsadzenia. Tego nie potrzebujemy. Miasto możemy włożyć. Na szczęście przestało nam padać. I lecimy dalej. Domek zamykamy. Idziemy na misję. Konik, jak widać, mu to pasuje wszystko. Zacznijmy może od wykopania tego węgielka, bo węgla nigdy mało. Jak ja to mówię. Bo co bez węgla zrobimy? Trzeba pamiętać tu, żeby już nie kopać pod siebie, bo możemy skończyć w lawie. Dobra, lecimy. Towarzyszy nam dzisiaj pan konik. Ciekawe go nie widzę. Chyba się mu tu podoba. Nie mam zboża, żeby go wyprowadzić. Pszenicy. A chyba konie na to się wabi. Czy jabłuszka? To jabłuszka. O kurde, dość tu ciasno. Nie spodziewałem się, że od razu tu tak wpadnę. Ale jak już tu jesteśmy... O, widzę. Jest żelazo. Żelazo. Dobra. Skopujemy szybciutko. Będzie na rzeczy.
Przyda się. Zrobimy prawie sobie uprawę i secik. Chociaż nie wiem, czy nie zainwestować tego wszystkiego w narzędzia bardziej. Jak mieczyk. Czy nam w ogóle starczy. Najwyżej na hełm może nam starczy. Ale mamy przynajmniej czym je przepalać. Dobra. Czy my tu coś widzimy jeszcze? Nie. Nic, co byśmy chcieli. Diaksów tym bardziej nie widzę tutaj. Nie ten poziom. Idziemy. Jeszcze węgiel, węgiel. O! Nie zrobiłem sobie pochodni, ale z chęcią wyjdziemy zobaczyć, co tam jest. Oj, poszedł kilof. Szczęście. Przewidziałem to. Tu już drugi. Też jest żelazo? Jest żelazo, a ci... Mamy patyki. Nie mamy, ale zaraz będziemy mieć. 4. Teraz coś pochodni nam nie braknie. Tworzymy sobie pochodnie. Idziemy eksplorować. Mam nadzieję, że nie powtórzę akcji z pierwszego odcinka. Kto nie widział, zachęcam, żeby zobaczyć, chociaż nie wiem, w jakiej jakości będzie ten filmik. Bo tak przysłowiowo pierwszy najgorszy, no i nie poszło to po mojej myśli. Chociaż długo nad tym siedziałem. Ja mam nadzieję, że ten i następny już będą o wiele lepszej jakości. Dobra, przejdźmy się, zobaczmy co my tu mamy. Pani wodzie już podziękujemy. Normalnie jak do siebie wchodzimy. To w sumie już nic nie ma. Fajnie, fajnie. O! Nie, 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 nie. Dziękujemy. Tam do góry jakieś ciekawe rzeczy. Ale to może innym razem. Dobra. Tam już nic nie mamy. Myślę, że możemy sobie powoli wracać. Przygarnę sobie moje pochodnie. Nic tu więcej nie widzę, ale zawsze coś. Dobra. Biegniemy do góry. Sprawdzić konik jak zawsze na swoim miejscu. Chodź kolego, wychodzimy. No i tak, żeby się nie zblokować tu. Chodź, panie. Przez ciebie żebym spadł. A, wychodzimy. Piękne słoneczko.
I co dalej? Będziemy tu myśleć. Myślę, że zrobimy sobie może daszek. Nie wiem, ile mamy drewna. Tą pierwszą warstwę przynajmniej daszku. Tak, cyk, cyk, cyk. W następnym odcinku będzie się trzeba wybrać po jedzonko może. Albo coś pomyśleć z farmą, bo za dużo go nie mamy, a jeść trzeba. No myślę, że tu położymy warstwę może. Raczej się wyróżniać to nie będzie za bardzo, ale zaradzimy na to i coś. Na razie tak z przodu. Myślę, że z przodu, a kładziesz z tyłu. Dobra. Tu mamy to tak. Łysa ta willa przydała. Willa. Plitka. Przydałaby się, okienko by nam się przydało. Tutaj może. Czy to takie duże? To nas będzie podglądał. Dajmy na 3 może. Dobra, możemy sobie wchodzić jak do siebie. W sumie jesteśmy u siebie. Przydałoby się zrobić nam... Jak się robi szybę? Ja to pamiętam. Pomóżmy się książką. Szyba, szyba, szyba. Jest szybka. Tak się robiło, jak kładłem. Dobra. Niestety ja nie wiem też wszystkiego, jak się kraftuje. Dobra, cyk, cyk, cyk. I tu też chcieliśmy. Może to zrobimy takie duże, na 3. Może takie o. Takie bardziej otwarte daszek. Dobra. Nie wiem, czy to tu nie wygląda to za dobrze. A. Bardziej przeszklona ściana już. Czy teraz lepiej trochę? Trochę lepiej. Ładnie to się komponuje wszystko. I na razie to tak wygląda. Nie jest źle, wydaje. Jeszcze drzwi zamkniemy. Tutaj schodki się zrobi. Myślę, że ta brzoza mi tam pasuje w sumie. Możemy jeszcze trochę drzewa pościnać, żeby było na daszek i na wszystko. A tu mamy brzozy, więc będziemy mogli wprowadzić jakieś wyróżniające się drewno u nas. Jakieś kwiatuszki takie tam, czym można się zająć później. Kogo to interesuje? Bardziej pomost albo coś, żeby to fajnie wyglądało. Dobra, mamy trochę brzozy. O, możemy się wpaść do wioski jeszcze dzisiaj, zobaczyć, co tam się dzieje ciekawego. Możemy iść sobie od razu.
Zobaczymy, co tam u kolegów słychać. Są i koniki, krówki. Czy coś się zmieniło? Może jakieś prezenty by dali dla mnie? To jest jakiś pan czarnoksiężnik. Dobra, tu nic nie mamy. U pana. Tylko przyszedłem tutaj sobie zwiedzać balkon. Nic nie ma. Chyba. Ale pożyczylibyśmy sobie może znowu sadzoneczki. Cześć, nic. O, jakieś zgromadzenie. Mam nadzieję, że nie na mój temat. Dobry. Tyle mi wystarczy w sumie pan golemik. Jest, fajnie, fajnie. Wracamy do domku chyba. Wracamy. Dzwonek jest fajny. Może taki sobie zamontujemy. W sumie to jeszcze jak już tu jesteśmy, dość duża farma krówek. Myślę, że trochę mięska możemy sobie tutaj wziąć. Chociaż boli trochę serduszko, że musimy je zabijać. Ale dobra. Tu coś mamy ciekawego, bo słyszałem zombiaka. Ale może mi się przywidziało. Chyba mi się przywidziało. A nie. Idziemy się przyjdziemy, może się tą jaskinią. Coś jest? Ciekawego? Ojoj. To brzmi ciekawie. Coraz głębiej. Nie za bardzo lubię takie milusie miejsca. Ale możemy się przejść po żelazo. Bo ja mam szczęście do miejsc, gdzie wszystko się kończy szybko. Ale na szczęście tutaj jest bez przyjaciół miejsce, więc... O, i tu żelazo. Jeszcze trzeba patrzeć na godzinkę, żeby wrócić do domu przed zmrokiem, a coś czuję, że powoli już może robić się ciemno. No i tego tu się dzieje. Nie wiem, że najwyżej wpadniemy zobaczyć, co słychać u naszych villagerków. O, tu się zaraz może zrobić nieciekawie. Ja bym chciał szybciutko się stąd ulotnić. A węgiel się nie kończy.
Ja nie mogę tak zostawić złoży. Dobra, lecimy idealnie, chyba wyrobimy się z tego, co widzę na zachodzik słońca. Może i nawet do domku. O, jak ciemno. Nic nie widzę. No więc chyba jednak złożymy wizytę kolegom villagerkom. Myślę, że zawsze się dla nas tu jakieś łóżeczko wolne znajdzie. Na spokojnie. No nie tutaj akurat. Ale może w innym domku. O, tutaj sobie pan śpi. To idę jeszcze do niego tam szybciutko. Nie, jak to tak? Chyba nas tu nie chcą. Jak mi się wydaje. O, pan Enderman. Siema. Tutaj kolegę wygoniliśmy. Chyba tym akcentem zakończymy sobie dzisiejszy krótki odcineczek. Jeżeli się podobało, można coś po sobie zostawić. Ja tu w sumie się podzielę z łóżeczkiem chyba. Jakoś sobie damy radę. No i dzięki za oglądanie. Cześć.